No z tego wszystkiego zapomniałem wziąć gąbkę na kamerę, więc postaram się mówić mało, a jeśli już, to raczej na postojach, tak żeby te zakłócenia od wiatru nie były zbyt, zbytnio dokuczliwe dla Was. No dobrze, uporządkujmy to może na początek. Po pierwsze, <laughs> dzień dobry i witam Was serdecznie po dosyć długiej przerwie. Ostatni film był, zdaje się, z szóstego stycznia. Przynajmniej wtedy był, wtedy kręciłem. Wy może oglądaliście to dzień później. No i dzisiaj mamy dwudziestego czwartego stycznia, więc z osiemnaście dni. No trochę tego czasu minęło. Na pamiątkę siedemset czterdziestolecia lokacji Bobrownik. Po drugie, tak długa przerwa spowodowana była głównie przez pogodę. No bo o ile większość Polski mogła się cieszyć przez ostatnie dwa tygodnie takim jesienno-wiosennym klimatem, tak w moim regionie panowała zima. Resztki śniegu jeszcze widzicie, tak naprawdę dopiero wczoraj jakaś odwilż taka ciut większa przyszła.
Tak to w dzień temperatury zbyt wysokie nie były u mnie, a w nocy mrozik do minus ośmiu, minus dziewięciu. Więc to, co już trochę wcześniej nasypało, cały czas się utrzymywało i nie znikało tak szybko. No ale dzisiaj w sobotę i później niedziela, poniedziałek, chyba wtorek ma być już prawie że wiosennie. A ja mam akurat trzy dni wolne, więc postaram się choć troszeczkę tego czasu nadrobić i co nieco pokręcić.
Rozrysowałem sobie jakąś tam traskę tak na sto czterdzieści, ale raczej jej nie zrobię, bo raz, że z domu wyszedłem później niż zamierzałem. No strasznie mi się ciężko było zebrać. Nie wiem, taki leń. Nie chciało mi się w ogóle ruszać. W ogóle tak leniwego stycznia to już dawno nie pamiętam. Ale może to i dobrze. Dać sobie raz w roku przynajmniej takiego dużego luzu. No więc raz, że ruszyłem późno. Dwa, że za bardzo mi się nie chce jeszcze takiej długiej trasy robić. No długiej tam w cudzysłowie oczywiście, bo bez przesady, nie? sto czterdzieści. Więc spróbuję jakąś setunię po okolicy znajomej, lubianej wykręcić. Tak na rozruch. A co tam przyniosą kolejne dni, to się zobaczy. No z tą wiosenną pogodą, o której wspomniałem na początku, to znacznie przesadziłem. Jest niby siedem stopni, co prawda, ale powietrze jeszcze takie dosyć zimne. Już nie mówiąc, że po lasach sporo śniegu zalega, więc stąd to już w ogóle taką ścianą chłodu bije. No ale też nie będę narzekał. Jeździć się da. Co prawda może nie po lesie, bo typowo na leśnych ścieżkach to jest mieszanka lodu i błota, więc <laughs> bardzo rozrywkowa kombinacja. No to jakieś kwaśne żelki. O ja pierdzielę.
O, co my tu mamy? siedemdziesiąt siedem kilometrów. A krążę, żeby dobić do tej setki, ale nie wiem, czy się uda. No cóż, ogólnie za bardzo to na Pogorię nie macie się co jeszcze pchać. <laughs> Chyba że lubicie sobie <laughs> powalczyć z uślizgami, to wtedy jak najbardziej zapraszam.
No trochę wymęczona, ale jest ta setka. Pierwsza w tym roku. Mam nadzieję, że nie ostatnia. O, głodny już jestem mocno. Przez to trochę z sił opadłem. Dawno na setce głodny nie byłem, a tu proszę bardzo. Jednak. No to co? Tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Hej!